Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem dziewiątej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, a także przed meczem pierwszej rundy S T S Pucharu Polski. Z nami jest trener pan Marcin Brosz. Dzień dobry, trenerze. I przejdziemy do pytań zadanych przez dziennikarzy. I tak Paweł Skor pyta: panie trenerze, którego z tych dwóch meczów bardziej się pan obawia, ligowego z Lechem czy pucharowego z Widzewem?
Bardziej cieszymy się niż obawiamy. Pierwszy mecz zawitamy tutaj na naszym terenie Mistrza Polski, więc to jest na pewno, jeśli chodzi o otoczkę, no, no fantastyczna rzecz dla nas, bo pokazuje, jak w ostatnim czasie klub się rozwinął, jak poszedł do przodu, jaki zrobił postęp, że dzisiaj mierzymy się na naszym stadionie z najlepszymi zespołami w naszym kraju i zdajemy sobie sprawę z trudności tego spotkania. Jest to dla nas ogromne wyzwanie, ale też tak jak powiedziałem na początku, to jest radość, że możemy grać takie mecze przed swoją publiką i tak samo mogę powiedzieć o meczu pucharowym. Gramy z Widzewem Łódź, który naprawdę widać, że chce coś więcej niż tylko być w Ekstraklasie, chce pokazać, że ma ogromne ambicje i to widać po ruchach, więc jakie, jakie są wykonywane w Łodzi, więc tym bardziej również jest to dla nas ogromne wyzwanie i zrobimy wszystko, żeby w obu tych dwóch meczach pokazać jak najlepsze atuty.
I drugie pytanie tego dziennikarza, na jakiego Lecha się nastawiacie? Mikael Ishak będzie tym graczem, którego niewątpliwie trzeba powstrzymać od możliwości otrzymywania piłek?
Na pewno tak, na pewno Ishak od dłuższego czasu pokazuje, że jest kluczowym zawodnikiem, ale jeżeli mówimy w kontekście mistrza Polski, to nie tylko, nie tylko jeden, czy dwóch, czy trzech zawodników. Lech stanowi bardzo dobry kolektyw, bardzo dobry zespół, bardzo dobrze zbalansowany zarówno w grze defensywnej, jak i w grze ofensywnej, ale to tak odpowiedziałem też na pierwsze pytanie, to tym bardziej jest dla nas ogromne wyzwanie i szansa na pokazanie się, że również robimy postęp i stworzenia bardzo dobrego widowiska również. Mamy bardzo dobry zespół, w którym jest wielu e, zawodników, e, którzy na pewno czekają na to spotkanie, żeby skonfrontować się z zespołem, który dzisiaj reprezentuje nas na arenie europejskiej.
Karol Jarząb, czy po rozegraniu już kilku meczów nowego sezonu żałuje trener odejścia Kacpra Karaska?
Żałuję każdego odejścia, szczególnie młodego zawodnika, bo uważam i cały czas to podkreślam, że Bruk-Bet jest bardzo dobrym miejscem dla rozwoju, dla zrobienia kolejnego kroku. Patrząc na Kacpra, na pewno to, co najlepsze u Kacpra do tej pory, to się kojarzy z naszym klubem, ponieważ to tutaj tak naprawdę strzelał bramki na szczeblu centralnym, to tutaj rozgrywał fantastyczne spotkania, które w konsekwencji dały nam również awans do Ekstraklasy, jak i dostawał powołanie do reprezentacji, więc na pewno Kacper będzie kojarzony bardzo pozytywnie zawsze z Niecieczą i to już pozostanie.
Bardzo dziękuję, to wszystkie pytania.
Dziękuję bardzo.